Pani poseł, dzisiaj w Sejmie była konferencja Ruchu Palikota na temat in vitro. Jak pani odnosi się do tej sprawy?
Jeśli idzie o in vitro, Klub Solidarnej Polski stworzył własną ustawę w tej sprawie. Jest to nowelizacja ustawy o wykonywaniu zawodu lekarza i my proponujemy moratorium na zamrażanie zarodków. Zobaczymy, jak będzie wyglądała rzeczywistość, kiedy wszystkie kluby złożą swoje propozycje, bo zdaje się, że w tej chwili coś takiego się dzieje. Będziemy mieli wtedy ogląd wszystkich propozycji. Natomiast no, ja się obawiam, że niestety promowane będą te bardzo liberalne projekty. No ale zobaczymy. Wolałabym nie wyprzedzać przyszłości.
A co pani sądzi o projekcie posła Gowina, który mówi, jeden z zapisów tego projektu ustawy mówi, że tylko jedną komórkę jajową można zapłodnić, żeby umieścić w macicy?
Panie redaktorze, ja generalnie jestem przeciwko in vitro, ponieważ uważam, że to nie jest żadna metoda leczenia niepłodności. Natomiast no, jeśli porównuję projekt posła Gowina z projektem pani Kidawy-Błońskiej, no to oczywiste jest dla mnie, że ten projekt Gowina jest lepszy. Natomiast generalnie ja nie jestem zwolenniczką in vitro, więc wolałabym tutaj nie oceniać pozytywnie tych wszystkich propozycji.
Poseł, była także konferencja PSL-u na temat ogródków działkowych. Jest ostatnio z tym spory problem. Jak Solidarna Polska się do tego odnosi?
No cóż, dzisiaj jest to orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. Okazało się, że wiele zapisów ustawy o ogródkach działkowych jest niezgodnych z konstytucją, że poza tym Polskim Związkiem Działkowców powinno być w systemie prawnym także miejsce dla innych związków. I no, sądzę, że to jest najistotniejsza odpowiedź na to pańskie pytanie. Z tego, co słyszałam, 18 miesięcy ma Sejm na stworzenie nowego projektu ustawy w tej sprawie. Więc oczywiście tu trzeba będzie Gdzieś znaleźć złoty środek, bo z jednej strony no, mamy świadomość, jakim błogosławieństwem dla ludzi są ogródki działkowe, zwłaszcza dla ludzi starszych i dla ludzi niezamożnych. Ale nie może być też tak, że monopol na zarządzanie tymi ogródkami działkowymi ma jeden związek, bo to nie jest w interesie samych działkowców. Więc mam nadzieję, że parlament tutaj wypracuje jakąś taką propozycję, która no, będzie służyła przede wszystkim działkowcom.
A jak Solidarna Polska odnosi się do ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych?
Na razie jeszcze nie omawialiśmy stanowiska w tej sprawie, ten punkt został zniesiony, więc...
Dziękuję bardzo.